Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego dla rozwoju Mazowsza.
Małe, rodzinne firmy, ale nie tylko one, mogą korzystać z priorytetu pierwszego, działanie jeden pięć, i robią to chętnie, wykorzystując w ten sposób możliwości, jakich przysparza Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. I o tym właśnie będziemy mówić w dzisiejszej audycji. Oto konkretny przykład.
Kinga Szczepanek, reprezentuje firmę GeoVector. Nasza firma działa w branży geodezyjnej, głównie na terenie Płocka, ale obszarem działania obejmujemy właściwie cały kraj.
Państwo skorzystali z działania jeden pięć, zakup lokalu, urządzeń i oprogramowania, wykorzystanie G P S przy pomiarach geodezyjnych. Na czym to wszystko polega, w jaki sposób właśnie te inwestycje wspomogły Państwa pracę?
Wiadomo, że by sprawnie i fachowo działać w takiej branży, niezbędny jest wysokiej klasy sprzęt pomiarowy. Oprócz pomiarowego również komputerowy i odpowiednie oprogramowanie. W związku z tym zdecydowaliśmy się jesienią ubiegłego roku wystąpić z wnioskiem o dofinansowanie zakupów, które pozwolą zwiększyć konkurencyjność naszej firmy. Z uwagi na aktualne niewystarczające warunki lokalowe zdecydowaliśmy się zakupić odpowiedni lokal, dający możliwość wygodnej i efektywnej pracy dla obecnie zatrudnionych pracowników, ale także stworzenia nowych miejsc pracy. Projekt nasz zakłada ponadto zakup dwóch nowoczesnych urządzeń pomiarowych. Jednym z nich jest odbiornik G P S, który sięga po najnowsze osiągnięcie w dziedzinie pomiarów geodezyjnych, jakim jest wykorzystanie sygnałów satelitarnych do określenia pozycji na Ziemi. Pomiar techniką G P S umożliwia sprawne wykonanie dokładnych pomiarów, w dodatku niezależnie od osnowy geodezyjnej, czyli takich stałych punktów odniesienia. Niestety one w terenie są w wielu miejscach zniszczone albo w ogóle brak jest tych punktów. Taka niezależność pomiaru pozwala nam zaoszczędzić czas i pracę geodetów, co w efekcie przyczynia się do wzrostu konkurencyjności i obniża koszty pomiaru przy zachowaniu, a nawet podniesieniu dokładności tego pomiaru. Drugim urządzeniem, który zamierzamy zakupić w ramach naszego projektu, jest nowoczesny tachimetr elektroniczny. Służy on do pomiarów wykonywanych metodą tradycyjną, opartych na pomiarze kąta i długości. Traktujemy zakup ten jako już unowocześnienie posiadanego sprzętu, a nowoczesność tego urządzenia polega na możliwości pomiaru tak zwanego bezlustrowego, czyli możemy pomierzyć obiekt bez dojścia do niego z lustrem.
Oczywiście w dzisiejszych czasach nieodłącznym narzędziem każdego inżyniera jest sprzęt komputerowy, który również chcemy zakupić, aby unowocześnić swoje zaplecze. Te nowe stacje robocze, jesteśmy w trakcie zakupów, pozwolą nam tworzyć rozbudowane mapy cyfrowe, tworzyć i edytować duże bazy danych i systemy zintegrowane, czyli takie, które są połączeniem obrazu z informacjami opisowymi. Przykładową bazą może być baza ewidencji gruntów i budynków, gdzie konkretnemu miejscu na mapie działce ewidencyjnej odpowiada pewien zestaw informacji opisowych, takich jak numer działki, imię, nazwisko właściciela, powierzchnia tej działki, struktura użytków gruntowych, numer dokumentu własności, informacja o budynkach znajdujących się na działce. No oczywiście, by korzystać z komputerów, trzeba posiadać odpowiednie oprogramowanie, dlatego w ramach projektu chcemy rozszerzyć listę wykorzystywanych przez nas programów o profesjonalny system graficzny AutoCAD, który umożliwi nam obok tworzenia naszych własnych map i opracowań współpracę z firmami projektowymi.
Ktoś może teraz pani zazdrościć, że pani swoją firmę unowocześniła, sięgając po środki unijne, a inne firmy będą mniej konkurencyjne. No ale to chyba na tym polega, że do odważnych świat należy. Pani sięgnęła po środki.
Ja sięgnęłam, bo uważam, że dotacje są dla nas ogromną szansą właściwie dla naszych firm i uważam, że jeżeli będą jakiekolwiek jeszcze takie nabory ogłaszane, to każda z firm, która czuje się na siłach, choć trochę czuje się na siłach, to powinna przystąpić i spróbować.
Czy sama procedura jest skomplikowana, czy wszystko pani wiedziała, przystępując do projektu i kontaktując się z mazowiecką jednostką wdrażania programów unijnych?
Myślę, że sama procedura nie jest aż tak bardzo skomplikowana. Na pewno trzeba dokumentację i wszystkie załączniki wypełnić profesjonalnie i merytorycznie dobrze. Jest to wszystko wyjaśnione i jeżeli ktoś jest uważny i rozumie to, co czyta, to na pewno sobie z tym wszystkim poradzi. A poza tym no, trzeba mieć jakiś pomysł, trzeba przedstawić ten pomysł innym po to, żeby on został zaakceptowany.
Czy są przykłady podobnych firm z pani branży, które korzystały ze środków unijnych?
Powiem szczerze, że nie słyszałam. W tym naborze akurat przeglądam listy rankingowe, nie widziałam firmy geodezyjnej.
Pisała pani projekt sama, czy z pomocą firm zewnętrznych?
Wynajęłam do pomocy firmę zewnętrzną, no ale wiadomo, merytorycznie, jeśli chodzi o sprawy geodezyjne, to trzeba było tu sięgnąć po swoją wiedzę, swoje doświadczenia i, no i swoje jakieś tam pomysły i plany.
Czym jest działanie jeden pięć? Zapytaliśmy o to naszego eksperta, panią Mariannę Podbielską z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych.
Działanie jeden pięć Rozwój przedsiębiorczości Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. Głównym celem priorytetu pierwszego, tworzenie warunków dla rozwoju potencjału innowacyjnego i przedsiębiorczości na Mazowszu, jest poprawa przede wszystkim konkurencyjności Mazowsza poprzez tworzenie korzystnych warunków dla rozwoju potencjału innowacyjnego oraz wsparcie rozwoju przedsiębiorczości. I priorytet pierwszy, czyli tworzenie warunków dla rozwoju potencjału innowacyjnego, ukierunkowany jest na rozwój konkurencyjności i innowacyjności województwa mazowieckiego. Szczególny nacisk położony został na rozwój gospodarki opartej na wiedzy, wspieranie rozwoju przedsiębiorczości oraz sektora badawczo-rozwojowego. Działanie jeden pięć Rozwój przedsiębiorczości Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego ukierunkowane jest na podnoszenie konkurencyjności przedsiębiorstw poprzez realizację nowych inwestycji obejmujących środki trwałe oraz wartości niematerialne i prawne związane z utworzeniem nowego przedsiębiorstwa, rozbudową istniejącego przedsiębiorstwa, budową przedsiębiorstwa, dywersyfikacją produkcji przedsiębiorstwa poprzez wprowadzenie nowych, dodatkowych produktów lub w ogóle zasadniczą zmianę dotyczącą procesu produkcyjnego w istniejącym przedsiębiorstwie. W ramach działania jeden pięć Rozwój przedsiębiorczości mogą być realizowane również usługi doradcze w zakresie projektowania, wdrażania i doskonalenia nowego produktu bądź usługi, systemów zarządzania jakością, innych wspomagających zarządzanie, czyli na przykład zarządzanie środowiskiem, B H P oraz w zakresie certyfikacji wyrobów, usług, maszyn czy urządzeń. Ponadto będzie możliwość w ramach tego działania, działania jeden pięć, unowocześnienie wyposażenia niezbędnego do prowadzenia działalności gospodarczej, czyli między innymi zakup maszyn, urządzeń oraz prowadzenie prac inwestycyjnych w ramach przedsiębiorstw. Kluczową rzeczą w ramach tego działania jeden pięć jest innowacyjność, rozwój, w ogóle rozwój województwa mazowieckiego, rozwój Mazowsza. Nabór wniosków do działania jeden pięć Rozwój przedsiębiorczości został przeprowadzony od trzydziestego czerwca do szóstego października dwa tysiące ósmego roku. Zainteresowanie beneficjentów tym działaniem było bardzo duże. Wpłynęło do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych tysiąc trzydzieści trzy wnioski. Do końca dwa tysiące dziewiątego roku nie ma naboru wniosków w ramach działania jeden pięć Rozwój przedsiębiorczości. Jednakże zachęcamy wszystkich przedsiębiorców do monitorowania strony Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych odnośnie harmonogramu na dwa tysiące dziesiąty rok.
Więcej informacji na temat Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, priorytetów i ich poszczególnych działań znajdą Państwo na stronie internetowej Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych w w w kropka mazowia kropka e u. A za dzisiejsze spotkanie dziękuję Piotru Łoś. Do usłyszenia.
Audycja współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu województwa mazowieckiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście.